Się nagrywa. Dobrze. Dobry wieczór. A chciałbym przedstawić bardzo krótki film. Dotyczy on dzisiejszego egzaminu maturalnego z matematyki, a, a dokładniej a zadań z tego arkusza, a rozwiązań i odpowiedzi. A film jest bardzo krótki, czyli w samym filmie jakby to wszystko, co powiedziałem, nie znajduje się, natomiast w opisie filmu są dwa linki. One odeślą każdego z Was do a, dwóch jamboardów. A w pierwszym i na początku drugiego a są rozwiązane szczegółowo zadania zamknięte, a w drugim to samo po tych kilku tam końcowych zadaniach zamkniętych też zadania otwarte. Poza tym znajdziecie, znajdziecie też tam informacje o mnie, moje imię, nazwisko, numer telefonu. W razie potrzeby zapraszam do kontaktu. Zajęcia, korepetycje prowadzę nie tylko z matematyki, prowadzę je też z fizyki, chemii, biologii, a geografii, historii, wiedzy o społeczeństwie, polskiego, niemieckiego i angielskiego. Mógłbym jeszcze dorzucić, nie wiem, łacinę, szachy.